Witamy serdecznie koleżanki, kolegów, hodowców. W dniu dzisiejszym chcieliśmy nagrać taki filmik odnośnie przyszłorocznej edycji. Zaprosić wszystkich chętnych do udziału w edycji 2024. Tak, może od czego zaczniemy? <clears throat> Od zmian, jakie nastąpiły w regulaminie, więc minimalne zmiany są. Wyeliminowaliśmy już te gołębie rezerwowe, czyli każdy hodowca może oddać dowolną ilość sobie gołąbków. Nie ma u nas drużyn, tylko indywidualne sztuki i nagrodzone mamy indywidualnie gołębie z każdego lotu. Ja tu może się posłużę ściągą, żebym nie wiedział, żebym nie pomylił, przepraszam. I tak, od pierwszego do czwartego lotu mamy nagrodzone po 10 gołąbków, od pierwszego do 10. miejsca. Ja tylko będę może główne nagrody czytał, żeby za długo to nie zeszło. I pierwsza nagroda jest w wysokości 10 tysięcy z każdego lotu tego krótkiego. Później jest półfinał. Półfinał jest na 350 km, jest 40 tysięcy pierwszy gołąbek. Finał FCI i tu jest, koledzy, zmiana, bo finał już w przyszłym roku chcemy zrobić na dystansie 517 km z miejscowości Myślibórz. I tutaj kolejna zmiana jest to nagroda w wysokości 0,5 miliona złotych. Kolejne zmiany to będą asy długodystansowe i krótkodystansowe. Asy długodystansowe to będą z trzech ostatnich finałów, czyli półfinał, finał FC i ekstrafinał. Ekstrafinał, jeżeli warunki będą normalne i wszystko będzie, to planujemy na 600 parę kilometrów zrobić. Jeżeli będą jakieś ekstrem wtedy warunki, wtedy zrobimy po prostu ekstrafinał jakieś tam 550, 540, a finał 517, także będą jakby dwie 500 wtedy, gdy byłyby ciężkie warunki. Jeżeli to będą w miarę normalne do przelecenia warunki, to będziemy robić na dystansie 600 km. A z krótkich dystansów, czyli od 1 do 4 z tych lotów konkursowych, pierwsza nagroda to jest 20 tysięcy, a z długodystansowy pierwsza z tych trzech lotów, pierwsza nagroda jest 40 tysięcy, no i na ekstra finał, tak jak co roku, jest zabezpieczona pierwsza nagroda 50, druga 25, trzecia 10, a resztę do 50 gołąbka mamy do podziału z uzbieranej kwoty 70% netto. Czyli od kwoty wpłaconej, bo tam się hodowcy czasem pytali, żeby było jasne, od kwoty wpłaconej jest potrącony podatek VAT, no i kwota netto jest podzielona, kwoty netto 70% jest podzielone, 30% to jest po prostu dla nas na organizację lotu, czyli przejazdy, kabina, paliwa, kierowcy, impreza i te wszystkie inne rzeczy związane z organizacją lotu, treningi i tego typu rzeczy. Czyli na to idzie 30%, 70% idzie na pozostałe nagrody. Łączna pula nagród to jest 2 miliony złotych, w tym jest wiadomo nagrody, puchary i wszystkie rzeczy związane z tym.
Plus właśnie ta aktywacja, więc to może być nawet 2 miliony 100. Wszystko w zależności od ilości gołębi, no i ilości chętnych w tym locie dodatkowo. Czyli tak pokrótce. No i jeszcze kolejna zmiana bardzo ważna, że do 300 gołąbka mamy jeszcze nagrodę w wysokości 1000 zł, jeżeli chodzi o finał FCI, ten 500 km. Może przeczytam też do 10 miejsca, bo to są ciekawe nagrody, także myślę, że tu kolegów zainteresuje to, no bo w sumie po to się walczy, nie? Czyli pierwsza nagroda jest pół bańki, druga nagroda 150 tysięcy, trzecia nagroda 100 tysięcy, czwarta 50, piąta 20, szósta dycha, siódma dycha, ósma dycha, dziewiąta dycha. Od 10 już po 5 tysięcy. No i tam resztę szczegóły to już tak mówię w regulaminie. Kolejne oczywiście bardzo duże zmiany w kierunku, które już w sumie w tym roku były takie przymiarki do tego i część już tych zmian została wprowadzona w trakcie tego roku, ale w przyszłym roku już to na pewno będziemy od pierwszego lotu wszystko stosować zgodnie z tym, zresztą to jest ujęte już w regulaminie, zgodnie z tym, co zapisaliśmy w regulaminie. A zmiany są dosyć duże, bo bardzo mocno idziemy w transparentność gołębnika, ponieważ no, uważam, że zwłaszcza żeby zagranicznych klientów zdobywać, no to niestety albo stety ta transparentność musi być, żeby było to zaufanie. Tak jak to kiedyś powiedział na filmie kolega Marcin Jania, transparentność jest to szacunek do uczestników. A ja chcę właśnie szanować swoich uczestników i dlatego są takie zmiany. I między innymi tak. A tak zresztą jak było w tym roku, koszowanie pod nadzorem kamer, całe koszowanie. Później tak, przelot gołębi monitorowany GPS-em, czyli wszystkiego, może tak od tyłu wziąłem, to może tak. Koszowanie pod nadzorem kamer. Kamery też dodatkowo zostaną zamontowane na przyczepie, na kabinie i od momentu włożenia pierwszego kosza będą załączone kamery. Nie wiem jeszcze jak to technicznie, czy to będzie do wglądu po przelocie, czy w trakcie na żywo będzie można, to już nie wiem, to już tak mówię, techniczne sprawy to już zobaczymy jak ten. W każdym razie na pewno będzie to wszystko monitorowane, później będzie udostępniony taki filmik i albo będzie go można po przylocie, po wypuszczeniu sobie przeglądnąć, zobaczyć. Ewentualnie jak się uda na żywo, to jak najbardziej będziemy dążyć w tym kierunku, żeby to było na żywo. Przede wszystkim GPS w samochodzie, żeby każdy mógł widzieć, gdzie ten samochód się znajduje, o której wyjeżdża, gdzie dojeżdża, w którym miejscu stoi, tak żeby nie było później jakichś niedomówień, nieporozumień, jakichś głupich pogłosek, czy tego typu różnych rzeczy, bo wiadomo, część ludzi umie się w to fajnie bawić, no ale są ludzie, którzy po prostu cały czas próbują jakoś dokuczać, no ale no, z takimi też musimy sobie radzić.
Właśnie dla takich, którzy dokuczają, to po to robimy te rzeczy, żeby po prostu no, ukrócić ich puste, niepotrzebne gadki, jak się to mówi. Tak, i przede wszystkim przelot jeszcze też GPS-em, czyli koledzy macie monitorowane od samego początku koszowania, wyjazdu, włącznie z przejazdem. Moment wypuszczenia gołębi jest nagrywany na Facebook, na YouTube, jest tworzony filmik na Facebook na żywo. Oczywiście plombowanie kabiny, to co robimy co roku. Później na pewno będziemy zapraszać chętnych na potwierdzenia. Tak, żeby po prostu ci, co chcą, sobie przyjeżdżają chętni. Nie będziemy tam jakichś płatnych z PZHGP za pieniążki, którzy tam potwierdzają. To nawet nie chodzi o to, o tą kwotę, ale jest to moim zdaniem trochę tak, wiadomo, że za pieniążki to ludzie robią różne rzeczy, więc najlepiej, żeby to byli ochotnicy, zwłaszcza uczestnicy lub stricte obserwatorzy. Może być nawet 10 osób, mi to wcale nie przeszkadza, będziemy podawać współrzędne, wszystko, także najchętniej zapraszamy takich osób chętnych, żeby przyszli, nawet nagrali, zobaczyli to wypuszczenie i wtedy każdy wie, że w tym miejscu te gołąbki były. No i oczywiście rozplombowanie, takie rzeczy, wszystko po prostu, żeby tacy obserwatorzy sobie obserwowali. Przynajmniej będziemy zapraszać, no ja nie obiecuję, że zawsze będą, no jeżeli nikogo nie będzie wtedy, no to będziemy się właśnie posiłkować takim potwierdzającym z PZHGP, ale będziemy się raczej starać, żeby to po prostu ktoś z kibiców zawsze był. No i później, tak jak mówię, ten przelot GPS-em będzie monitorowany do samego przylotu i to też, żeby nie obciążać klientów, czyli was, hodowców, tymi GPS-ami, bo to różnie tam byli hodowcy, którzy w zeszłym roku chcieli, jedni chcieli, nie chcieli. No na finał na przykład nikt się nie chciał zgodzić, żeby po prostu GPS-a nosiły gołębie. Przynajmniej do tych, co ich pytałem, bo nie wszystkich pytałem, to żeby też było jasne. Dlatego postanowiłem wyhodować w swojej hodowli z 20 czy z 15 takich gołębi. No i dysponujemy tam GPS-ami, bo też jesteśmy przedstawicielem tutaj na Polskę firmy Skylander. Mamy też serwis, wszystko tutaj u nas można, jeżeli ktoś by też był zainteresowany takimi GPS-ami, to można u nas dostać to. No i to na pewno będziemy zakładać tym gołąbków, nie wiem, 5, 6, 10, no i ile, zobaczymy, ile to technicznie będzie możliwe, tak żeby te tak zwane trackery, czyli u nas wychowane te gołębie, one będą tylko latać z GPS-ami, żeby po prostu hodowcy widzieli, jak te gołębie przelatują, którędy idą, żeby też właśnie, bo dużo hodowców mówi, że idzie tak, szak, różnie, wieje na środek Polski, to że idą z wiatrem, tak, nie tak. A ja po prostu już wiem, że jednak my wiemy swoje, a gołębie wiedzą swoje. A wiem to z tego, że już po prostu nagrywałem 3 loty w tym roku, no i niestety był wiatr wypychający na Polskę, gdzie wydawałoby się, że gołębie pójdą z wiatrem. Wręcz przeciwnie, poszły w stronę gór i lecą sobie ponad góry, tu już od Prudnika, Opola, a przy nawet locie finałowym to leciały gołębie już Od Kudowej Zdrój, bo stamtąd miałem przynajmniej zgłoszenia, że tam gdzieś jakieś gołębie się zatrzymały. No nie wiadomo, czy większość tych gołębi leciała, czy jakieś przypadkowe kilka, które zabłądziły, gdzieś tam poleciały. Chociaż ja podejrzewam, że wszystkie leciały tam tymi górami. No niestety Giewont się charakteryzuje, może niestety albo stety charakteryzuje się tym, że jest w górach i te gołębie są przyzwyczajone do tych gór, lecą tymi górami. Moim zdaniem też to jest fajne, bo naprawdę to też jest jakby kolejna poprzeczka do pokonania przez te gołąbki. Więc po prostu będziemy wiedzieć. Nie będzie już pustych, niepotrzebnych gadek, że leciały tak, siak, będziemy wiedzieć, którędy lecą. Przynajmniej część tych gołębi, no bo wiadomo, że te trackery nie polecą same na pewno z grupami gołębi. No i przylot oczywiście tu na miejscu też będzie monitorowany cały czas, czyli na live na YouTube, gdzie jest podzielony obraz na cztery części. Są po trzy gołębniki, trzy górne, po cztery, przepraszam, cztery górne, cztery środkowe, cztery dolne gołębniki, plus jeszcze mamy okienko z wynikami, gdzie można sobie, oglądając przylot, można na bieżąco po prostu widzieć wyniki. Nie trzeba wtedy uruchamiać dwóch stron Benzinga i tego, tak my to wymyślili. Już w tym roku my to testowali. Działa to. Tam minimalny raz było zacięcie, ale to też hodowcy, tak jak mówię, to w trakcie lotów dopiero żeśmy dopięli wszystkie rzeczy, tak jak mówię, był i przekaźnik budowany, no masa, masa była przeszkód, ale uważam, że dużo tych przeszkód żeśmy już pokonali. No i zwracając jeszcze do tych lotów, o tym co mówiłem, jak to niestety jest ciężko, albo stety jest ciężko na Giewoncie, dlatego że te gołębie lecą górami. No i też loty właśnie mają za zadanie selekcjonować te gołębie. I tu też się chciałem tak pochwalić, bo ostatnio nawet z Hubertem Ośką gadałem i mówi, że też gołębie, które kupił tu z Giewontu, to z tych gołębi świetnie się mu i na Krakusie spisowały i tak samo u nas ten gołąb, który został drugim asem długodystansowym, który był trzeci z finału i trzeci z któregoś tam drugi albo trzeci lot konkursowy, już nie pamiętam, czyli świetny naprawdę wynik ten gołąbek zrobił. Okazuje się, że matka to też jest zakup z Giewontu, czyli też Marcin Jania, który zakupił gołębia z Giewontu, miał na Korabi pierwszego po takim gołębiu. Jest to oryginał od Tadzia Gierczaka, którego też serdecznie pozdrawiamy. Także widzimy, koledzy, że sposób naszej selekcji jest, uważam, dobry, ponieważ kolejne gołębie rodzą kolejne gwiazdy. Także, że jest to nie przypadek też, ja pochwalę się, że zakupiłem sobie od Dietera Sieberta gołębia z Giewontu, który wygrał półfinał i po tym gołębiu też gołąb na Costa del Sol z finału był siódmy. No także widzimy, dużo by jeszcze można było takich różnych rzeczy wymieniać, ja nie chcę, bo może nawet nie ma na to czasu. Więc jeżeli chodzi o tą selekcję, to jest w ten sposób selekcjonowane i też tam czasem Tak jak to do różnych rzeczy się tam niektórzy przyczepiają, dlatego mówię, że ja po prostu w ten sposób taką formę przyjąłem prowadzenia. Może na początku inaczej to prowadziłem, teraz jednak po tych 10 latach prowadzenia wiem, że te finały muszą być ciężkie, muszą być ekstra finały ciężkie, muszą się te gołębie selekcjonować, muszą przylatywać pojedynczo i będziemy na pewno do tego dążyć. Ja też nie mogę dzisiaj zagwarantować hodowcom, że na przyszły rok będą na przykład super ciężkie finały, czyli wszystkie loty przy prędkości 1000, tak jak w tym roku były 1000, 1200 czy 1100, to wszystkie loty praktycznie były takie wymagające. Ale na pewno będę się starał i będę dążył i tak ustawiał te loty, żeby były właśnie w takich warunkach, gdzie prędkości, żeby nie przekraczały tam 1300. Przynajmniej tak będę próbował. Ja też nie powiem gołębiom, żeby tak leciały, to jest normalna sprawa, bo też wiatr może czasem dmuchnąć, ale tak jak mówię, będę dokładał wszelkich starań, żeby te loty były takie ekstremalne, bo uważam, że loty, zwłaszcza finały z wiatrem, jak idą 1500, 600, 700, to takie trochę niesprawiedliwe, jak siada 50 gołębi naraz. Tym bardziej, że jeszcze jak są nagrody podobne, powiedzmy pierwszy, drugi, trzeci, piąty, jak te nagrody nie ma takich przeskoków, no to może okej, bo wtedy przyjdzie piątka, usiądzie i okej, ale tak jak my w tym roku tą nagrodę główną z finału dali w wysokości pół miliona, no to jeżeli wsiednie kubka powiedzmy 10 gołębi, to dziesiąty gołąb weźmie na przykład 5000, a pierwszy pół miliona, no to jest dosyć duża rozbieżność, także dlatego tak planujemy to prowadzić, a jak będzie, no to też czas pokaże. W każdym razie na pewno z dużym zainteresowaniem się ten nowy regulamin cieszy i myślę, że forma prowadzenia właśnie wspólnego gołębnika w tym roku też, zwłaszcza zagranicznych hodowców, duże uznanie zdobyła, bo duży był odzew, dużo hodowców deklaruje się, że w przyszłym roku będzie uczestniczyć, bo im się podobają te prędkości. Także że cieszę się, że po prostu docenili mnie przynajmniej hodowcy z zagranicy, chociaż z Polski też bardzo dużo osób, ponieważ regulamin został wrzucony kilka dni temu, myśmy akurat byli na urlopie, trochę trzeba było odpocząć po tym wszystkim i dzisiaj będę aktualizował listę, no już widzę, że tam jest ponad 100 hodowców zapisanych, także tempo jest niesamowite, w ciągu kilku dni jest 100 hodowców już się zgłosiło, tym bardziej, że jeszcze ci hodowcy z zagranicy to po prostu oni się nie zapisują, tylko dzwonią i rezerwują jakby miejsca. Mam tam kilku takich koordynatorów, którzy obiecali i wstępnie pozgłaszali mi ilości sztuk, także to też na pewno taka rezerwacja zostanie tam wykonana w tej liście zgłoszeń, żeby po prostu mniej więcej wiedzieć, ale niestety no, hodowcy z zagranicy jakby nie zgłaszają się wcześniej, tylko po prostu przywożą i oddają gołębie. No i dla nich trzeba te miejsca też zarezerwować. No wiadomo, obsada jest duża, bo mamy gołębi, planujemy przyjąć tak prawie jak w tym roku, czyli 4000 sztuk. Na tyle jest przygotowany gołębnik.
Jeszcze tam mamy pomysł na wojlery, tam minimalna przeróbeczka, żeby po prostu było jeszcze więcej tych siodełek, no żeby miały po prostu dużo miejsca gołębie. Ale myślę, że tutaj przy takim długości gołębnika jak mamy, to w tym roku było 3800, nie było wcale ciasno, było dużo miejsca, także uważam, że bez problemu się zmieszczą. No i co ważne, opłata za gołąbka 750 zł. Dużo, niedużo, no nie wiem, porównując to do innych wspólnych gołębników, zwłaszcza za granicą, no to uważam, że ta kwota jest bardzo adekwatna do nagród i powiedziałbym, że no myślę, że nie jeden ciężko będzie znaleźć za granicą gołębnik, który po prostu przeskoczyłby procent przeznaczony na nagrody do tego. Także też to jest kolejny, że tak powiem, ukłon w stronę Was, hodowcy. Po prostu no, chcę, żeby ten mój gołębnik był prestiżowy, żeby zyskał prestiż nie tylko w Polsce, bo za granicą tak samo, no bo po to się pracuje, po to się rozbudowywałem i szłem w tym kierunku, żeby jednak ten prestiż zyskać, dlatego też są takie nagrody, nie inne. Myślę, że jest to naprawdę atrakcyjna suma, jest się już czym pobawić. Także zapraszam wszystkich hodowców do zapoznania się z regulaminem. Jeżeli są jakieś pytania czy jakieś niejasności co do regulaminu, proszę dzwonić, nie ma problemu, zawsze chętnie pomogę, wytłumaczę. Także tyle. Zapraszam wszystkich serdecznie do wzięcia udziału w edycji 2024. Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.